W niedzielę zakończyły się ENEA Mistrzostwa Polski Seniorów w wioślarstwie. Na starcie toru regatowego Malta w Poznaniu stanęło w sumie 214 zawodników z 24 klubów, w tym z 4 klubów poznańskich. Pogoda dopisała, warunki były sprawiedliwe dla wszystkich. Mistrzostwa Polski to zawody, w których wioślarze reprezentują swoje macierzyste kluby, często ścigając się ze swoimi kolegami z osad z kadry narodowej.
W tym roku troszkę chciałem inaczej rozegrać ten bieg, żeby się przytrzymać Mateusza. Udało mi się to, ale jeszcze Mateusz jest zbyt mocny i na 1500 odjechał mi i wygrał.
Zawodnicy poznańskiego klubu Poznania RPW zameldowali się na podium w 11 kategoriach, a wioślarze reprezentujący KW04 w jednej. W jedynkach mężczyzn trzecie miejsce zajął Wiktor Habel, za to w wyścigu dwójek męskich bez sternika całe podium należało do Poznani RPW. Drugie miejsce w kategorii dwójek podwójnych kobiet przypadło Jessice Sobocińskiej i Barbarze Jachorek. Zadowolona z tego wyniku?
No nie jest to do końca wynik, który chciałabym uzyskać, aczkolwiek przyjmuję go i tyle. I płyniemy dalej, walczymy dalej.
Bo praktycznie o to drugie miejsce też musiałyście walczyć. To nie jest tak, że przyszło wam ono łatwo.
Tak, było ciężko, ale my lubimy zdecydowanie, jak jest ciężko, więc to tym bardziej satysfakcjonuje, że te biegi nie są za darmo tak naprawdę.
Po Mistrzostwach Polski zawodnicy kadry spotykają się na zgrupowaniu w Wałczu. Tam będą się też klarować składy osad, które powalczą o kwalifikacje olimpijskie. Rozumiem, że będzie jeszcze występowała pewna rotacja w osadach. Pomijam na razie czwórkę podwójną, bo tutaj się nic nie zmieni, ale co chociażby z dwójką podwójną?
No, mamy tam trzech czy czterech nawet kandydatów do tej dwójki, no i będziemy próbowali rotować jeszcze nimi na treningach i próbować osiągnąć, uzyskać taki efekt, co by poprawił prędkość regatową.
Imprezą docelową dla wszystkich zawodników kadry są wrześniowe Mistrzostwa Świata w Belgradzie. Tam też będzie możliwość uzyskania pierwszych kwalifikacji na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu.